Dzień dobry kolekcjonerzy. Dzisiejszy materiał będzie troszeczkę inny z oczywistych powodów. Mówię do Was z tego miejsca z apelem. Do tego, abyśmy razem pomogli Ukraińcom w walce z najeźdźcą. Ja jestem małym youtuberem, małym tiktokerem i mam niezbyt duży zasięg. Dlatego postanowiłem wesprzeć tych większych. Jak to mówią, w kupie siła i mój wybór padł na wsparcie ludzi, których na pewno bardzo dobrze znacie, czyli Irytującego Historyka i Motobiedę. Oni organizują zrzutkę. Na pewno w tym materiale będzie link do tej zrzutki. My również się do tej zrzutki dorzucamy. Drugim celem jest zebranie sprzętu, zebranie samochodów terenowych. Zbierają, przyjmują darowizny, będą kupować te samochody terenowe, pojadą na Ukrainę po to, żeby pomóc obrońcom w walce z kacapami, w walce z najeźdźcą. To jest ważny moment dla nas wszystkich i myślę, że Wy również staniecie na wysokości zadania i wesprzecie tą ważną dla nas wszystkich akcję. To nie muszą być duże kwoty, naprawdę na zrzutkę możecie dać 5 zł. Każda kwota będzie pomocna. Jednocześnie też z tego miejsca apeluję do wszystkich po to, żeby nie siać paniki. Nie wykupujcie papieru toaletowego, nie wykupujcie benzyny, nie siejcie paniki, która w tym momencie jest nam niepotrzebna, a jednocześnie brak paliwa na stacjach benzynowych też powoduje, że pomoc, która z całej Polski jedzie w kierunku Ukrainy, też ma problemy, bo te samochody też trzeba zatankować. Tak więc nie wrzucajcie zdjęć i filmów wojsk polskich czy wojsk sojuszniczych do internetu. Nie pomagajcie kacapom. Wywiad nie śpi. To mamy XXI wiek. Wywiad wygląda teraz zupełnie inaczej niż to, co znamy z filmów o Enigmie czy o Jamesie Bondzie. Bądźcie czujni, nie dajcie się zwariować i do zobaczenia, mam nadzieję, w spokojniejszych czasach. Trzymajcie się, bądźcie rozsądni w tym, co robicie i wesprzyjcie tą ważną inicjatywę, jaką prowadzi Irytujący Historyk i MotoBieda. Pozdrawiam, cześć.